Serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts wpadam z tutorialem na album. Jest to album y, obity płótnem i to płótno to jest płótno na nośniku papierowym. Szczegóły będziecie mieć w opisie filmiku. Dlatego, że jest nośnik papierowy, mogę sobie tekturę przyciętą już tutaj na wymiar kleić bezpośrednio klejem introligatorskim, jak zawsze jest to u mnie Eco Scrapbooking. I mm, bardzo dobrze przyjmuje ten nośnik papierowy, tą, ten klej, więc polecam serdecznie, przyspiesza to pracę. Natomiast już boki będę przyklejała na taśmę P E T. Także za chwilę będziecie mogli to zaobserwować. Oczywiście jeszcze sobie wyrabiam brzegi delikatnie kością do bigowania, tak żeby nie przerwać tego papieru, tego nośnika. I teraz już sześciomilimetrową taśmą sobie przyklejam te krawędzie. Filmik widzicie w przyspieszeniu. Tak naprawdę to oklejanie tą taśmą trwało sporo więcej. Za chwilę również zobaczycie, jak tym płótnem oklejam także środek tej bazy, po to, żeby po prostu lepiej ta baza pracowała, żeby nie powstawały żadne pęknięcia czy też przedarcia na papierze. No i okładka jest gotowa, pora na środek. Środek, tak jak już mówiłam, również płótnem wyklejam. Najpierw z grubsza nożyczkami pod wymiar, a następnie gilotyną, moją ukochaną gilotyną Tima Holtza. Polecam serdecznie, jeżeli ktoś jeszcze nie zakupił. Płótno tym razem tutaj będę przyklejała taśmą, żeby szybciej po prostu związało i nie tworzyły się jakieś pęcherze czy nierówności. Taśmę, jak widzicie, przytwierdzam w dwóch szerokościach, sześć milimetrów i tą centymetrową. I dodatkowo jeszcze oklejam krawędzie tą sześciomilimetrową, żeby po prostu wszystkie brzegi były bardzo dobrze doklejone.
Całość tej okładki będzie również od strony wewnętrznej oklejona papierem, więc ten materiał, który został tu przyklejony, pełni tylko taką funkcję techniczną zabezpieczenia tego zagięcia przed przecieraniem się. Dobieram sobie papiery i przycinam je pod wymiar okładki. Zawsze trzeba pamiętać, żeby przycinany papier był co najmniej kilka milimetrów mniejszy od powierzchni, którą chcemy okleić, żeby widać było brzeg tej naszej, tego naszego materiału, który tutaj wystaje, tak? Tego naszego jeansu. Tutaj zapisuję sobie na karteczce pomocniczo wymiary tego papieru, ponieważ ten album był projektem warsztatowym. I tutaj możecie sobie widzieć, zaobserwować te wymiary. Jeżeli nie widzicie, to już czytam. Jest to czternaście i pół centymetra szerokości tego papieru na dziewiętnaście przecinek siedem wysokości. Tutaj możecie zaobserwować, że dwukrotnie zapisywałam wymiar środkowej części, ponieważ początkowo ją źle wymierzyłam. Grzbiet już wykonany miał siedem centymetrów, więc oczywiście wymiar musi być poniżej tych siedmiu centymetrów. I tutaj za chwilę będziecie widzieć, jak poprawiam sobie to w zapisach. Tak, i tutaj mamy poprawkę, czyli miał szesnaście przecinek, e, przepraszam, sześć przecinek siedem na e, centymetrów dziewiętnaście przecinek siedem. Sama tektura w ogóle, bo tego też nie powiedziałam, była przycięta na wymiar piętnaście na dwadzieścia centymetrów. No i tutaj są przygotowane już karty do wklejenia. One są zbigowane na jednym centymetrze. Operowałam tutaj w centymetrach na tym warsztacie, więc dlatego są zbigowane dokładnie na jeden centymetr bigownicą. I widzicie, karty mają piętnaście na dziewiętnaście centymetrów, tak żeby po prostu po zbigowaniu zostało nam czternaście na dziewiętnaście. Muszą być one mniejsze niż sama baza, żeby nigdzie nie wystawały, żeby były dobrze zabezpieczone, żeby po prostu nigdzie się nie przedzierały na bokach. No i tu już w zasadzie widzicie końcówkę mojej bazy. Za chwilę powstanie całość. Także dziękuję Wam już za uwagę i zapraszam na kolejne części.